Zobacz, rybka do wody. Zrób papa rybce. Papa, papa, rybko, papa. Tak, zrób papa ślicznie. Idzie rybka do wody.
Cześć, witam Was. Dzisiaj nie Mazury, nie spinning, tylko Wielkopolska i karpiowanie. Na łowisku jestem od wczoraj od godziny 14. Wczoraj była u mnie żona z córką. Udało się wyholować naprawdę bardzo fajnego karpika. Za chwilę będzie pokazane w filmie, jak właśnie wyglądał hol i sama rybka. Niestety nie udało się jej zważyć, bo zapomniałem wagi, także nie wiem, ile ona ważyła. Tak oceniam, że gdzieś około 10 kg. W nocy były dwie puste role, czyli karp wyjechał, jednak samego holu nie było. Także myślę, że może to nie był karp, tylko jakiś większy karaś po prostu i się nie zaciął, bo nawet kulki zostały na włosie takie, jak były założone. Tutaj moje stanowisko, jak widać mały bałagan. Przed chwilą zmieniłem zestawy, wyrzuciłem je. Zrobiłem sobie śniadanie, owsiankę, kawa zrobiona, bo kawa musi być. I co? Łowimy do godziny 10, 11. Mam nadzieję, że uda się jeszcze wyholować jedną, może dwie fajne rybki. Bardzo fajnie by było, żeby w ogóle cokolwiek się udało wyholować. Jeżeli coś będzie, to po prostu pokażę dalej. Cześć.
Patrz.
Zobacz. Zobacz, Lenko, rybka będzie.
O kurde, ale uparty.
O! Widzisz? Ale chodzi, co?
No.
Ło! Siedzi.
A, siedzi!
Lenko, zobacz, jaka rybka będzie.
Jest! Pierwszy w tym sezonie. Nieduży chyba, ale dawno nie trzymałem takiego karpia na tym.
Zobacz, zobacz, kochanie, jaka rybka, zobacz. Ło. No zaraz zobaczysz, jaka rybka. Zobacz, zobacz, jaka rybka. Ło. Zobacz.
Ile obstawiasz, że ma?
Kilogramowo?
10?
8?
8, 10, nie? Gdzieś tak.
Mhm.
No, może mieć więcej chyba.
No.
Ale się wpiął. Mało brakowałoby się wypiął już.
Tak?
Chociaż nie. Au. Czekaj, czekaj, już ci wypinam. Kolego, będziesz już...
Czekaj, aniołku, zobacz. Rybka jaka duża.
Dobra, ładnie wypięty. Stawimy wędkę. Już ja wagi nie mam. Co najlepsze.
A waga została w tym.
No.
No trudno.
Trudno, bez wagi będzie. No może ważyć 8-10 kg.
Ale jest ładny. Ło! O!
Oła.
Szalony. Widzisz? Widzisz, Lenko, jak ta rybka?
Ale wziąłem nawet tej kurde z domu, widzisz?
No, a w domu mieliśmy jakąś?
Aha.
Wow! Zobacz, jaka duża. O! Szalony, szalony. Zobacz, co ta rybka robi. Ło!
Spokojnie. Czekaj, polejemy cię wodą.
Rybka? No, ładne, ładne.
Troszkę wodę polejemy.
No, bo się trochę denerwuje.
Dobra.
Denerwuje się. Dobra, pięknie. Zobacz. No, może mieć nawet tak powyżej dychy.
Nawet troszkę więcej jak dycha, nie?
No.
Teraz oczywiście, jak to karpiarze robią, musi być zdjęcie z rybką.
A, no tak. Okej. Poczekaj, to chyba telefon, co?
No, ale możesz jeszcze nakręcić to. Czekaj, czekaj, czekaj. Ło, <laughs> ale mi dało ogonem po twarzy.
Ła. Ona jest ta rybka.
O. Chcesz ją zobaczyć z bliska, Lenko? Tą rybkę. Chcesz ją dotknąć? Połóż mu telefon. Chcesz ją dotknąć, taką rybę dużo?
Jaka rybka, zobacz.
Zobacz.
O, żeby jej ogonem nie...
Ale chlapie, co ta ryba?
Rybka.
Zobacz, jaka rybka.
Dotknij.
Wow, ale duża ryba, co? Jej. To nie jest kotek, to jest rybka.
Rybka.
Tam ma oko, no, z przodu ma. Zobacz, jaką ma dużo buzię, zobacz.
O, zobacz, jaką ma dużo buzi, zobacz.
Już rybka musi iść, papa.
O, no. O, rybka robi.
Ona waży tyle, co ty, Lenko.
Nawet więcej. Dobra, tatuś będzie wpuszczał. Zobacz, rybka do wody. Zrób papa rybce. Papa, papa, rybko, papa. Tak, zrób papa ślicznie. Idzie rybka do wody.
Daj kamerę.
Masz. O, Boże. A nie.
Mam ją.
<laughs> Masz. Papa, zrób rybce. Papa, rybko.
Papa popłynęła.
Jakieś ustawienia.
Właśnie zmieniam zestaw. Nie było brania, ale chciałbym pokazać, na jaki właśnie zestaw łowię. Tutaj akurat na tej wędce mam metodę. Przypon bardzo króciutki z plecionki. Na haku dwie kuleczki czosnkowe. Metoda mocowania to jest D-rig właśnie. Bardzo mi się sprawdza ten zestaw. Koszyczek dość duży, no bo wiadomo, łowimy duże ryby. To właśnie ten właśnie karp, który wczoraj został wyholowany, to właśnie na tego typu zestaw. Tutaj kawałek fluorokarbonu, tak żeby po prostu ten zestaw był mniej widoczny, ale też bardziej odporny, jeżeli tam wejdzie w jakieś ostre zaczepy, żeby po prostu nam się tutaj nie zerwał. Dalej żyłka główna. Nabijemy taki koszyczek, mamy taką formę, wkładamy haczyk z kuleczkami do formy, nasypujemy pelecik I dociskamy. Tutaj drugi zestaw, na który łowię. Zestaw helikopterowy. Od samego początku używam leadcora, z tego względu, że lepiej po prostu się układa na samym dnie, gdyż to jest taki lub to jest taki cięższy odcinek, można powiedzieć, materiału, takiego jak plecionka. One mają wkłady z ołowiu lub po prostu są same w sobie ciężkie, dlatego fajnie układają się przy dnie. I druga sprawa oczywiście, że w przypadku czy muszli, czy jakiegoś zaczepu na pewno żyłka nam się nie przetnie, jeżeli wejdzie w jakiś zaczep. Dalej zestaw ma ciężarek, tak jak wcześniej mówiłem, przypon z fluorokarbonu, D-rig. I pokażę, jak założyć właśnie na takiego D-riga, jak ja zakładam na takiego D-riga kulki albo pelet. Do tego używam nici dentystycznej. Najtańsza i jak dotąd sprawdziła mi się najlepiej. Kawałek urywamy. Teraz akurat założę pelet czosnkowy igłą. Akurat mam brać. Tak jak pokazywałem przed braniem, używam nici dentystycznej. Nić dentystyczną składamy na pół. Przebijamy czy to pelet, czy to kulkę igłą. Przewlekamy.
Dalej bierzemy stoper. Stoper i tutaj ta część, która została przewleczona, blokujemy ją w ten sposób. Ściągamy. Teraz mamy zablokowane. Bierzemy zestaw. Tutaj w D-rigu mamy na końcu, ja akurat zawsze używam krętlika. Może tak zrobię, żeby lepiej było widać. Krętlika i do tego tutaj miejsca przywiązujemy kuleczkę. Kuleczkę przywiązuję normalnie na zwykły, nie jakieś tam specjalistyczne węzły, tylko normalnie na, można powiedzieć, takie normalne zawiązywanie na sypeł. Kilka razy dla pewności. Nadmiar obcinamy. Nożyczki szkolne najlepsze się <laughs> sprawdzają. I taki zestaw możemy rzucać na dalekie odległości. Jestem pewien, że się nie splącze. Jeszcze nigdy mi się nie zaplątał podczas rzutu, a rybka bardzo fajnie się zapina. Do zestawów zakładam takie kiełbaski PVA. PVA to jest taki materiał, który się rozpuszcza. Kiełbaski zakładam bezpośrednio na haczyk.
Taki maluszek. Puszczamy go do wody. Ja już jestem spakowany, na dzisiaj kończę wędkowanie. Mamy około godziny 12, oczywiście ostatnie zostały wędki, za chwilę będę wędki składał. Oczywiście czekamy do samego końca, czyli dobrej 5-10 minut, tak? Jeżeli zestawy są w wodzie, może akurat coś się uda wyholować. Także podsumowując, wędkowanie dość udane, dwie ryby na macie, karp i jesiotr. Pierwszy karpik, bardzo fajna rybka, 10-12 kg, nie wiem ile ważyła, bo niestety nie miałem wagi. Drugi to mały jesiotr. W związku z tym, że nie miałem wagi, zróbmy konkurs w takim razie. Zasady są takie. Wpisujemy w komentarzu wagę karpia, jakim waszym zdaniem ile ważył. Dajecie lajka i suba dla kanału. Ja spośród osób, które dadzą komentarz, wylosuję jedną, która dostanie nagrodę od Lena Fishing w postaci plecionki Mikado. Także komentujcie, na tą chwilę to tyle. Spotkamy się w kolejnym filmie. Na razie, cześć.